To wszystko trzeba skompostować. Będziemy potrzebować...
Magic.
No tak, będziemy oczywiście potrzebować magii mikroorganizmów. To dzięki nim materiał biologiczny się rozkłada. One z kolei potrzebują do dobrej pracy idealnej kombinacji temperatury, wilgoci i ilości tlenu. Proces kompostowania trwa około roku. Co? Rok? Chwileczkę, zrobimy to w 2 miesiące. Będziemy jednak potrzebować do tego profesjonalnej przerzucarki kompostu BACKHUS firmy Eggersmann. Z maszynami Eggersmann recykling sprawia wrażenie magii. BACKHUS A55 przerzuca materiał tak, by był doskonale wymieszany i natleniony. Maszyna wyposażona jest w dużą, panoramiczną kabinę, miejsce operatora i pasażera. Przy szerokości roboczej 5 metrów 50 cm BACKHUS A55 osiąga wydajność przerzucania na poziomie 4,5 tysiąca metrów sześciennych na godzinę. System BACKHUS Track Control pozwala maszynie samodzielnie regulować prędkość niczym autopilot. Zgarniacze z przodu maszyny dbają o czystość drogi przed łańcuchami. Dzięki temu pryzmy mogą znajdować się blisko siebie, co oszczędza bardzo dużo miejsca. I już po 2 miesiącach mamy doskonały kompost. Eggersmann. Żadnej magii. Po prostu dobra technologia recyklingu.